No to cześć, zagrajmy sobie w River znowu. <laughs> Jakoś coś w ostatnim czasie nie ma nic ciekawego w S S O, więc nie ma co nagrywać. Natomiast Hobby Horse już będą za niedługo e, dostępne. No i co, zrobimy sobie powiększenie swoich magazynów i tym podobne. Bo ostatnio sobie je powiększałam. Zawsze to trochę mniej rzeczy w magazynie, a zawsze więcej mm, pieniędzy. Dobra, tutaj odbieramy turbo. Super. Tutaj odbieramy y, tą arabkę. Tu sobie poziom zrobiłam. I tu to samo. Dobra. I żadnych zadanek nie mamy. Chociaż możemy to chyba zrobić. Tak, możemy jednak zrobić i na turbo pojedziemy. Mam nadzieję, że teraz mnie lepiej słychać i mniej słychać głos gry, czy jak to tam nazwać. Dobra, jak się to jechało? A, tędy. Ja już zapomniałam, jak się jeździ tak normalnie. Przez przeszkody. No jedziesz, turbo, jedziesz. Więc tak, dzisiaj chyba zrobimy to zadanko. Os... Zapomniałam, że jest przeszkoda przede mną. Już nie dowidzę. I co? Jeszcze wytrenujemy tą klaczkę arabską. I tak. Czy ja zrobię to zadanie? Jezu, jeszcze mniejszą mi przeszkodę dajcie, no. Zdążę. Zdążyłam. Jezus, no ciesz się tak. Tam, że nie trafiłeś przeszkody, to nieważne. Ważne, że dało radę dojechać na czas. Nawet, jak nam nawet zabrało czas. Ale nie zrobiłam zadania, nieważne. Dobra, co mi się tutaj powiadomienie przychodzi? Mhm. No nie chcę. A to to. Dobra, weźmy. Zobaczmy, czy mamy odbiór nagród. Chyba jeszcze nie.
Ale mamy dzisiaj punkty, to możemy wstawić nowego konia, czyli właśnie wyjątkową na mistrzostwa. I zobaczymy, jak polecimy. Proszę, daj mi jakieś fajne miejsce. Jedynka, dwójka, trójka. A jak zawsze szóstka.
The starter gets us underway here at Sakura Valley. A great start for the favourites. Invisible Incident is showing early speed. Pickled Ink setting the pace. Archaic Act in third position, followed by Invisible Incident, looking to make it from Bunny Baronet.
Jest konie. Zaraz
Just behind it's Confused Cactus. Number six is at the front.
Dobra, lecimy
Invisible Incident in second position, and then it's Archaic Act.
ostatnia prosta.
Number six in tenth position. Two lengths away, it's Official Feature. Race hots up for the winning post. Number six in tenth, two lengths behind, it's Official Feature.
Leci. A które miejsce? czterdzieści pięć. Dobra, mamy. Możemy dzisiaj kołem też kręcić, więc mamy dziesięć tysięcy najlepiej. Już nie możemy. I co? Weźmy na te zawody tę arabkę nową. To jest ona? Tak. A, bo my mieliśmy tą trenować, no tak, klacz. No to zobaczymy na tych zawodach klacz. Bardzo kreatywne imię.
Away they go. First out of the gates is Outrageous Explosion. Illusions Ice also off to a good start.
Dobra,
At the eight hundred, it's Desperate Search, trying not to be outstripped by Gloomy River, and then it's number six. Still going, it's Capsule Choice. Desperate Search in second. A length behind, it's Gloomy River. Number six gaining momentum and flying through. Capsule Choice, the leader.
Jest żadnej nie jeździłam.
Desperate Search in second position. Then number six, Velvet Galaxy, scraping the paint off the rails.
Jestem to będzie potrzebne.
Capsule Choice still outrunning the rest.
No, w złym miejscu jestem.
Gloomy River wants the front, putting in a strong bid with Desperate Search. Illusions Ice in fourth place, toe-to-toe with number six. Capsule Choice still outrunning the rest.
Jesteśmy trzeci.
Number six in third. Illusions Ice gaining momentum and flying through.
O.
They straighten up for home, and it's Capsule Choice. Desperate Search is finishing at a rate of knots. In the shadows of the post, Gloomy River driving for home on the outside.
Dobra, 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 dobra. Drugie miejsce.
No niech będzie. Ale przynajmniej jutro nie wiem. Ja bym w ogóle spróbowała połączyć Arab, Arabka naszego z wyjątkową, bo wyjątkowa jest lepsza. Jako klacz jest naprawdę dobrym koniem. Więc e, zobaczymy, jak będzie. No ja będę musiała przyspieszyć.
Wallpaper Comets in third spot. Silvery Snore pushing hard.
Ogólnie postanowiłam trochę klacz przed, y, ją w, jakby to powiedzieć, wytrenować, ale niestety bardzo słaba jest. No i wiadomo, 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 przynajmniej trochę mi zarobiłam. Więc miło było poznać klacz. Yy, no. A ja za chwilę będę z... nie tu, tu, źrebaczka tworzyć. Znaczy, nie tworzyć. Dobra, mam nadzieję, że urodzi się arabski. Proszę. Druga generacja, generacja, tak. Genetyka. Ale ładna maść jest, to jest najważniejsze, jest ładna maść. Takiej maści to mi brakowało. I jest klacz. Dobra, yy, nie, nie, nie. <laughs> Daj mi losowe. Dobra, będzie Rose. Proszę, bądź Arabem. No i nie jest Arabem, no. No ładna jest, ale nie jest Arab, więc podziękuję Państwu. Idź mi stąd. <laughs> Dobra, dajcie mi arabskiego, no, wyjątkowa. Znowu coś ładnego i niestety... O, co to za maść? Ja nie chcę pierwszej generacji, ale... <laughs> Generacji, wyjdź mi z głowy generacja. Nie chcę pierwszej genetyki, ale... Ale maść jest piękna. To imię pasuje idealnie. Co to za maść? E, jakoś źrebak wyglądała ładniej. No cóż. <laughs> Jak mało wart. Dobra, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Znowu. Dajcie mi araba, no. Tak ciężko. Tu w ogóle dałam jednego ogiera.
Co to jest za koń? Okej. Um, ciekawe.
Tune wants the front. At the top of the straight, it's Superior
Ogólnie postanowiłam tak zrobić i za to sprzedać w ogóle karmelka. Czemu by nie? Karmelek jest ogólnie koniem na drugi, yy, drugim poziomie, więc nie jest mi on zbytnio potrzebny. No wiadomo, tym lepsze konie, tym szybsze, więc po co mi taki, powiedzmy, słaby koń. No i nie to. No i spróbujmy zobaczyć, co ona urodzi. No i mamy kasztanka. Okej. I tak to wygląda. Nie wiadomo, co to jest. Ale trzeci poziom. Ale nie, takich koni ja nie potrzebuję. Mi potrzeba trzeci poziom Araba, a nie kasztana. Znaczy nie Anglika. Oj, ja się tu będę bawić z tymi końmi. Dobra, kolejny źrebaczek. A tym razem... Mm, nie. Nie, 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 nie. Dajcie mi Araba. W ogóle ojciec był Arabem, więc no. Dajcie Araba. Co za dziwna maść. I znowu taka trochę zara. No. No daj. Dobra, postanowiłam go, znaczy ją sprzedać. Wiem, że to jest jakaś nowa ma-, znaczy rasa i maść, ale idź sobie, bo ja potrzebuję miejsca. Dobra, rozmnożyłam w ogóle tutaj yy, syna z matką. No tu jest po prostu pomieszanie genetyczne dosłownie. Dajcie mi fajnego na wyższym poziomie. O, kubełka trzecie miejsce. No to teraz mogę tą matkę sprzedać. Mamy to. Dobra, tak wygląda klacz, która u nas zostaje na ten moment. Mamy trzeci, jest git. Super. <laughs> No to ona zostaje sprzedana. Jezu, ile to się trzeba było męczyć. No miło było poznać. Masz teraz święty spokój ode mnie.
Office Soup, not feeling good where it is. Then Decorative Nurse. Acid Army covering extra territory. Just behind. Worry Whisper in third place. Next, it's Slow Subject.
Full Forgery in seventh position. Two lengths behind, it's Office Suit. Pumpkin.
Dobra, ogólnie ja troszeczkę potrenowałam, czyli Tofię i tego gierka. Właśnie tego, brakuje mi jednego punktu. A wy możecie przy okazji zdecydować w komentarzu, czy sprzedajemy tego Arabia na, na pierwszym poziomie, bo szczerze mówiąc on już mi nie jest potrzebny. Skoro mam konia na drugim poziomie ogiera i klacz na trzecim. Dobra, mamy już te punkciki. No i chyba ostatniego źrebaczka tworzymy dzisiaj. No i mamy, ale jeszcze nie. <laughs> Już myślałam, że już. Dobra, teraz mam już w stu procentach i mam nadzieję, że będzie to na wyższym poziomie niż mam. A jednak nie. Jednak drugi poziom, czyli muszę mocniej klacz trzeba wytrenować, żeby do niej szły geny. No i oczywiście ten arabek idzie na sprzedaż, bo... Ej, ładna maść. Jeszcze nie idzie chyba. Chyba jeszcze nie. Zdecydujemy, czy sprzedajemy Arabiamna, a potem najwyżej ją pokryjemy z tym ogierem, bo jest bardzo ładna maść. Bułany takie. No ale to już w następnym odcinku zdecydujcie w komentarzu, czy sprzedajemy jego i kryjemy ją, czy ją sprzedajemy, a jego zostawiamy. To już od was zależy. E, co z tego wyniknie. Reszta koni no, zostaje. No ja to chyba za ten czas będę po prostu konie trenować, bo trzeba trochę potrenować je. I na pewno Tofi, żeby lepiej wygrała. Właśnie teraz te rozety są tutaj. Jak tam Turbo? Czemu ty nie masz rozet? Czemu ona ma rozety, ty nie masz? Nie rozumiem tego. No ale dobra, zdecydujcie w komentarzu, jakiego konia sprzedajemy, a jakiego zostawiamy. I no, i w następnym odcinku będziemy znowu to samo dudnić po prostu na Araby, żeby był jak najlepszy poziom. No, no to cześć.